Men, którzy podróżowali przez pasażera, nie przeżyli wydarzenia. Samochód pochodzi z podłasowego Voivodeship, Sens? Tomasz Krupa. Rzecznik policji Podlasie. Patrz. Szczucin podjuchy. Wypadek na linii kolejowej. Lokomotywa weszła do frachtu wideo. Wypadek na trasie S8, wypadek na trasie S8. Policja. Kierowca ciężarówki był trzeźwy, kierowcy i pasażer ciężarówki nie zdarzyły się. Są obywateli Litwy. Kierowca został przetestowany pod kątem obecności alkoholu. Był trzeźwy, dodał Subinsp.groats. W kierunku Warszawy została również zablokowana podczas operacji ratunkowej. Policja wyznaczyła objazdy. Musimy wziąć pod uwagę trudności przez kilka godzin. Max odzyskuje przeglądarkę. Nie obsługuje odtwarzacza wideo. DSK/DK/POLSATNEWS.pl.